We wtorek piętnastego października rozwiązujemy quizy filmowe. I oczywiście najpierw zaczniemy od tych, które pojawiają się jeden dziennie, w związku z czym e, musimy czekać, aż one e, zresetują się, czasami po godzinie jedenastej, po dwunastej, a na koniec dwa quizy ze Sporcle, który jest stroną, na której jest agregacja bardzo różnych quizów, między innymi kategorią jedną są filmy, a ponieważ takie rozwiązujemy, to lubimy. E, dla tych, którzy trafiają na kanał, klikając, bo ten, <laughs> to wygląda tak, że ktoś po prostu widzi miniaturkę i co tutaj się dzieje. Codziennie te quizy są rozwiązywane, to jest pasmo takiej serii. Boże, pasmo serii, to jest taka seria, którą po prostu rozwiązujemy sobie, ale nie ma powodu, żeby sięgać, żeby koniecznie sięgać do wcześniejszych, ale można. Zachęcam też do samodzielnego rozwiązywania. Można też po prostu razem ze mną wykrzykiwać odpowiedzi, jeśli, jeśli ich nie znam. A dzisiaj też, ponieważ jestem częścią podcastu pięć na pięć, zachęcam do jego słuchania i dzisiaj pojawi się odcinek, w którym wraz z Adrianną, moją współprowadzącą, rozmawiamy o Adrianny nadrabianiu najważniejszej serii, która obecnie jest trochę na schyłku, ale my rozmawiamy o niej, kiedy była na fali wznoszącej, czyli Marvel, Marvel Cinematic Universe. Tym razem omawiamy fazę drugą i trzecią, aż do, ale nie uwzględniając film Avengers Endgame, czyli największy film w historii, ten będzie gdzieś tam w następnym odcinku. A tymczasem przechodzimy do Cinematrix. Mamy sześć podpowiedzi, dziewięć miejsc na wpisanie tytułów. I jak to działa? Mamy pytania w kolumnach, podpowiedzi w kolumnach, mamy podpowiedzi w rzędach i na styku tych podpowiedzi wpisujemy tytuł filmowy, który łączy obie podpowiedzi. Co ważne, nie możemy wykorzystać tego filmu dwa razy w różnych miejscach. Helena Bonham Carter, Edward Norton, David Fincher. Tytuł zawiera słowo The, bazuje na książce i jest nominowany do Oscara. Helena Bonham Carter i zawiera słowo The. Zobaczmy, jak sobie to... Może z tą Bonham Carter spróbujemy. Myślę o jakimś, jakimś Burtonie, żeby najlepiej ją... Czy Corpse Bride jest The Corpse Bride, czy... A, jest po prostu... Przecież Helena Bonham Carter w tylu, w tylu filmach wystąpiła i dlaczego, e, dlaczego jej nie pamiętam. Fight Club nie. Ale Fight, Fight Club moglibyśmy oczywiście tutaj wpisać. I nie widzę powodu, żeby tego nie zrobić. Fight Club tu. Tu możemy wpisać Motherless Brooklyn. Trochę strategicznie trzeba dobierać te filmy. I teraz bardzo ważne, żeby Davida Finchera film bazujący na książce. Czy The Killer, myślicie, że będzie The Killer się liczył? Social Network nie będzie się liczył?
Zróbmy tutaj The Social Network. No teoretycznie, bo Fincher pisze na podstawie książek, ale one są dosyć mocno, dosyć mocno zmieniane, więc na przykład Mank, ale to ojciec jego napisał scenariusz. The Killer teoretycznie mógł być, a Obcy trzy raczej nie, siedem nie, Gra nie, mm, Azyl nie. Nominowany do Oscara. Zodiak pewnie był nominowany do Oscara. No to jestem szczerze, szczerze zdziwiony. Co było nominowane do Oscara od Finchera? Ok, Curious Case of Benjamin Button niestety. A, a to jest na podstawie książki, to zróbmy tak. Curious, Curious Case, Case of Benjamin Button. Było nominowane do Oscara na podstawie książki jest... Miałem to przed chwilą. Ej, co ja zrobiłem? Miałem Manka dać do nominowanego do Oscara. A. Dobra, tylko brak, brakuje mi jakiegoś filmu, którego... Eee... O, dobra. Girl with the Dragon Tattoo. Masakra, tak dzisiaj nie, nie działają tak, jak powinny. Edward Norton, nominowany do Oscara. Primal Fear chyba był nominowany. Jego rola, wydaje mi się. I tytuł zawiera The. Losing the Faith. Coś z Faith na pewno jest, nie? W jego... Okej, czemu nie ładują mi się żadne opcje? Keeping, keeping the Faith, tak się nazywa. Keeping the Faith. Nie jest powiedziane, że The musi być na początku. Edward Norton gra katolickiego księdza. I został mi jeden film, no, Helena Bonham Carter, nominowany do Oscara. Pewnie jest szansa, że Harry Potter był nominowany do Oscara za coś? Pewnie tak, za ścieżkę dźwiękową czy coś w tym stylu. Co mi zabrakło tutaj Heleny Bonham Carter? Velveteen Rabbit, ok, absolutnie nigdy bym się tego nie domyślił. O, Social Network jest na bazie, jest faktycznie na bazie książki, ale i tak, dobra, myślałem, że będzie większa tragedia. osiem na dziewięć nie jest źle. Mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Widzimy, że jakiś taki starszy film, który dzieje się zawsze, najłatwiej powiedzieć w średniowieczu. No dajmy, dajmy na to, że wierzymy, że to jest w średniowieczu i wpiszemy sobie Excalibur. Wpiszemy sobie Kingdom of Heaven. I, i wszystko. Taka niebieska poświata, niebieskie kolorki w filmie Ridleya Scotta z Orlando Bloomem z tym mi się kojarzą. No i okazuje się, że to faktycznie tak było. dwa tysiące trzynasty rok, dwudziestego czwartego maja. Pięć najlepiej e, zarabiających filmów w danym tygodniu. Kupujemy podpowiedzi i zgadujemy tytuł. Justin Lin. Furious Fast, Fast Five może. Furious six.
Ok, i mamy to. Kojarzę mniej więcej, jak wygląda, kiedy są jacy reżyserowie. Nie, to nieprawda. Kojarzę tylko, że Justin Lin reżyseruje. I, e, ale nie pamiętam timeline'u, jak wychodzą te filmy, więc muszę zawsze zgadywać. Wszystko się kończy. Bradley Cooper. U. I Ed Helms, czyli będzie trzeci Hangover, który już ma jedenaście lat, to jest masakra, a pierwszy Hangover chyba nie, nie drugi, tylko trzeci. <coughs> Ok, sto czterdzieści sześć milionów. Poproszę Chris Pine. Into Darkness jest szansa, że w dwa tysiące trzynastym roku mamy Into Darkness. To już dwa tysiące trzynasty rok, to już widzę, że widzimy, że tylko franczyzy i takie duże, duże filmy wychodzą. Zobaczmy, co będzie tutaj. Debiutuje trzydzieści trzy miliony, twentieth Century Fox. Odkryj świat poza twoją wyobraźnią. Colin Farrell i Amanda Seyfried i Christoph Waltz. Reżyseruje Chris Wedge. Jakaś animacja, nie? Ale... W jakiej animacji gra Colin Farrell? Okej, nie wiem. Epic, okej. Wiem, wiem, że już dosłownie, dosłownie to gdzieś było, ale totalnie nie pamiętałem, że to istnieje. O, teraz mamy ciekawe. trzysta sześćdziesiąt siedem milionów, reżyseruje Shane Black. To jest oczywiście Iron Man trzeci. Tylko w tym czasie wiem właśnie dlatego, że z Adrianą rozmawialiśmy i, i ten rok pojawiał się e, wielokrotnie, więc no i wiadomo, trzysta sześćdziesiąt milionów z Disneya, który jest właścicielem marki, no to daleko nie trzeba było szukać. Cine to Nerdle. Mamy szesnaście podpowiedzi, pięć tytułów filmowych do zgadnięcia. Mississippi Burning to jest od razu jakiś film o tym, co się dzieje na południu Ameryki. Nie widziałem, ale znany chyba trochę plakat i obsada, jakiś taki Gene Hackman, coś takiego. Mississippi będzie też Grind i to będzie od razu poker, więc zrobimy sobie w tę stronę. Może Ryan Reynolds jako remake Mississippi Grind. Pierwszy film był z Ethan y, Elliotem Gouldem i jeszcze jakimś ziomkiem, ale dobrze, teraz przejdźmy. Poker, Molly i Jessica Chastain dopasuje i może tu Underground? Nie. Molly's Game. A to ustawmy sobie od razu. Co ja robię? Molly jest tutaj. Six Underground jest Michael Bay.
Robert Rodriguez jest double feature na pewno i będzie Grindhouse. Frances McDormand była w Mississippi Burning. Pięknie. Idris Elba był w Molly's Game, nie pamiętałem tego nawet. Reżyseria Aaron Sorkin, a ten będzie Grindhouse. Albo, ojej, Grindhouse się nazywa cały zestaw, a Death, Dead, okej. Okay. Nazywa się Death Proof i Planet Terror. Drugi Cine to Nerdle, tym razem mamy pięć e, tytułów, pięć motywów, które mamy znaleźć i łączą e, po cztery filmy z szesnastu, które wybieramy. He Got Game, Hustle, Like Mike i Basketball Diaries to są wszystko filmy o koszykówce. Training Day, Copland i First Blood mają Sylwestra Stallona. <laughs> Nie, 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 nie. Rookie zostaje przyuczany do zawodu policjanta. Weteran wraca. Co, co my, czego my tutaj szukamy? Dobrze, inaczej. Lincoln Lawyer z Philadelphia. Postać jest niewidoma. Book of Eli, Don't Breathe, Scent of a Woman i Blind Fury. Philadelphia, Lincoln Lawyer, Liar Liar i Erin Brockovich to będą prawnicy. Corrupt Cop, dobra, pasuje. No, wiadomo, że w Rambo to trochę mniej jest jakby rozegrane, bo głównym, no ale, ale jest. Wreszcie, wreszcie trochę tego jest, bo mamy Denzela Washingtona jako Alonzo Davis. I ostatni, ostatni temat nam został tylko do zgadnięcia. Tym razem z góry na dół. Denzel Washington. Bez problemu. A, okej. Wszystkie postaci są grane <laughs> przez Denzela Washingtona. Tak, to rzeczywiście w He Got Game gra ojca e, syna, który jest grany przez Raya Allena, do, do niedawna jednego z najlepiej, jeden z, no inaczej, bardzo dobry zawodnik w historii N B A, najlepiej rzucający trójki, aż do Stefa Curry'ego i Klaya Thompsona. A teraz w Sporcle wybieramy z franczyzy, będą po trzy reprezentujące franczyzę, a my sobie wybieramy jednego, żeby nam nas po prostu kliknęło. I Terminator. Z Terminatora jest na przykład, dlaczego nikogo nie widzę? Jest Linda Hamilton. Ze Star Treka jest na przykład Chris Pine jako James T. Kirk. Z Narnii. O, trudne, żartuję, nie jest aż takie trudne. A może jest trudne. Dobra, wolę, nie pamiętam, jak te dzieci wyglądały, więc wolę sobie zostawić na koniec. Neo jest z Matrixa, z Jurassic Park jest Sam Neill, z Twilight jest Jacob, z Obcego jest Ridley i z X-Menów jest Wolverine i z Narnii są te dzieci Tilda Swinton jako jakaś tam królowa. Wychodzi na to, że nieuważnie oglądałem. I buńczucznie powiedziałem, że będę wiedział, ale zostałem, zostawiłem na, na koniec. I ostatni tytuł filmu powiedziany w filmie.
Teraz zacznij przegrywać. Zacznij przegrywać. dziesięć tysięcy dolarów, piętnaście tysięcy. Kto ma zacząć przegrywać? Happy Gilmore? No dobra, wrócimy do tego. Liberty dwa cztery zmienia swoje sygnały. Teraz jest dwadzieścia dwa Jump Street może? The only, haha, serce dookoła tutaj jest twoje. The only frozen heart around here is yours. Pasuje mi, nie? Idziesz gdzie? Na e, biegun północny oczywiście to jest This is the Polar Express. Ja nie jestem, a gdybym był, na pewno bym ci nie powiedział. Nie jestem Zodiakiem. Arthur Dent jest Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Dzięki temu, że mamy imię postaci, wiem, bo czytałem przynajmniej dwie albo trzy chyba z tej serii. Aha, aha, tu wygrasz albo przegrasz, ale celem jest, czy potrafisz przegrać albo wygrać jak mężczyzna. On the game Any Given Sunday. To jest, to mi pasuje, Al Pacino. E, Okej. Zeus, e, czyli Zeus, e, bardzo dużo podrywał, że na, na, nazwę to tak P G trzynaście, ale jestem prawie pewien, że no Hera była jego żoną, nie? Może Juno? Aha, Juno jako... Co? Coś tu pomieszane jest, ale dobrze. E, no nie wystarczy, że mamy hmm, ale musimy też mieć pełnię księżyca. Hmm. Wrócimy do tego. Potrzebujecie deck. Deck to jest Deckard z Blade Runnera. W Sin City, bo musisz, jeśli znajdziesz odpowiednią ciemną uliczkę, to możesz kogoś tam znaleźć. <laughs> Odwrócę się z wielkim uśmiechem i wyprowadzę moją białą dupę poprzez... A nie jestem pewien, idziemy dalej. Frank Castle, The Punisher, Kermit, The Muppets. Co za rzut przez kim jest? What a shot by Happy Gilmore? Are you Monsieur Gustave? Nebelsbad, to jest Grand Budapest Hotel. Co to za imię? E, jakby jakiś, jak jakiś superbohater albo coś. E, Megamind?
A, okej, tu będzie Megamind. E, odkrycie obiektu jest, e, albo odkrycie celu The Game jest celem The Game. E, Koreańczycy kupili z powrotem kościół, więc musieliśmy się przeprowadzić to twenty-two Jump Street. Ok, a teraz przegrywaj. Start losing. eight Mile? Aj, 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 aj. Air Force One. Friday the thirteenth, pięknie. E, ósma mila. Goldfinger? Ok, Donnie Darko jest Superhero or something i Start Losing Goldfinger. Wychodzi niewiedza moja na temat Bondów. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka rozwiązywania quizów i zapraszam na jutro na kolejny, gdzie podobna sytuacja będzie się odbywać. Pa.